Moi drodzy, stęskniłem się już bardzo za atmosferą planu filmowego, a że od zdjęć do Asymetrii upłynęły już dwa lata, więc mogę Wam już oficjalnie powiedzieć, w tym roku ruszam z dwoma kolejnymi projektami filmowymi. Pierwszy z nich to będzie komedia sensacyjna Na Farmazonie. Dobrze czuję się w gatunku komediowym. Mój Job stał się już kultową komedią, w związku z czym bardzo chętnie znowu zabawimy się w coś komediowego, także myślę, że ten projekt bardzo Wam się spodoba. Drugi, Źli Ludzie, jest to projekt, o którym już wspominałem. Będzie to mroczne kino, będzie to kino bardziej dla wymagających widzów, będzie to bardziej kino festiwalowe. Film sam w sobie będzie bardzo dużym wyzwaniem, nie tylko reżyserskim, ale realizacyjnym i produkcyjnym, ponieważ planujemy prawie cały film zrobić w mastershocie, czyli w jednym długim ujęciu. W związku z czym nawet najmniejsza pomyłka jest w stanie rozjebać całego dubla i musimy zaczynać od nowa. No ale lubimy wyzwania, zatem Źli Ludzie będzie na pewno bardzo ciekawym projektem. Nie mogę się doczekać i jednego, i drugiego projektu. W tym roku zaczniemy już przygotowania i zdjęcia do obydwu projektów. Premiery możecie się spodziewać dopiero w przyszłym roku, ponieważ no, wymaga to troszeczkę czasu, ale już Wam mogę zatem oficjalnie powiedzieć, w przyszłym roku dwa moje nowe filmy Na Farmazonie, komedia sensacyjna i Źli Ludzie, ciężki, mroczny dramat. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.